Panie Marszałku, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo, Wysoka Izbo. Samolot F A pięćdziesiąt to niewątpliwie samolot, który wypełnia lukę po samolotach mig dwadzieścia dziewięć. Taka idea stała, jeżeli chodzi o poprzednie kierownictwo, wtedy kiedy kolejne donacje szły na Ukrainę, trzeba było czymś tę lukę wypełnić i z perspektywy mogę ocenić, że ten samolot jest samolotem potrzebnym. Natomiast pierwszych dwanaście samolotów F A pięćdziesiąt w konfiguracji gap filler trafiło do dwudziestej trzeciej bazy lotnictwa taktycznego w Mińsku Mazowieckim. I sam samolot piloci oceniają wysoko. Jest ze mną inspektor Sił Powietrznych, pan generał Nowak, który zresztą latał tym samolotem. Jeżeli chodzi o samą platformę, można ocenić ją wysoko. Jest to samolot nieco gorszy niż F szesnaście, nieco lepszy niż mig dwadzieścia dziewięć. Ale samolot to jedno. Natomiast kontrakt zawarty przez ministra Błaszczaka to już zupełnie inna sprawa i o tym chciałbym Państwu kilka zdań powiedzieć, tym bardziej, że właściwie mówimy to po raz pierwszy i te informacje, które chcę przekazać Wysokiej Izbie, są na pewno bulwersujące. Okazało się, że konferencje prasowe ministra Błaszczaka były nieco ważniejsze w tym, w tej priorytetyzacji niż same negocjacje. Decyzję o zakupie podjęto bardzo szybko, właściwie w ciągu kilku dni i często po prostu nie zadbano o interes Rzeczypospolitej Polskiej i Wojska Polskiego. Mówiąc wprost, po prostu przy kontrakcie na F A pięćdziesiąt nie zadbano o podstawowe sprawy. Minister Błaszczak bardzo często najpierw deklarował kupno jakiegoś samolotu albo środka bojowego, a dopiero później negocjował warunki. No, przyznają Państwo, że jest to model dość niespotykany na świecie, jeżeli chodzi o kwestie negocjacji. Do Polski przyleciało dwanaście samolotów w wersji zamówionej przez pana już byłego na szczęście ministra Błaszczaka. I trzeba powiedzieć też sobie jasno, o tym mówiła pani poseł Kluzik-Rostkowska, że to chyba pierwszy na świecie samolot szkolno-bojowy, który nie jest bojowy. Ja takiego przypadku nie znam. Dlaczego nie jest bojowy? No, dlatego, że umowy wykonawcze nie przewidywały zakupu uzbrojenia na ten samolot. W związku z tym mamy samolot szkolno-bojowy, który jest szkolny, ale nie jest bojowy, bo minister Błaszczak nie zdecydował o zakupie uzbrojenia do tego samolotu. Dzisiaj Agencja Uzbrojenia, dzisiaj pan minister Bejda dwoi się i troi, żeby zapewnić uzbrojenie do samolotu F A pięćdziesiąt. Ale czy my powinniśmy robić to rok po tym, jak samoloty znalazły się w Polsce, czy jednak te negocjacje powinny następować, zanim dokonano wyboru i zakupu e, samolotu? No to jest rzeczywiście jakiś absurd. No i to jest taka Tutaj chciałbym może podpowiedzieć ministrowi Błaszczakowi, chociaż mam nadzieję, że nigdy już w tej roli nie będzie, że naprawdę negocjujemy, zanim coś kupimy, a nie negocjujemy wtedy, kiedy już to kupimy, bo jakby wtedy takie negocjacje no, mają dość jakby umiarkowany y, sens. Samoloty, mimo że są w Polsce od drugiego półrocza dwudziestego trzeciego roku, de facto były zdolne do latania dopiero w kwietniu dwudziestego czwartego roku. Czyli one od pierwszego stycznia, zgodnie z polskimi przepisami, przepisami, które obowiązują od wielu lat, były uziemione ze względu na brak odpowiedniej certyfikacji. To też jest taki element, który nie został zapewniony w kontrakcie, nie został wynegocjowany, nie został zapewniony przez stronę koreańską. Szanowni Państwo, w planie inwestycji budowlanych za ministra Błaszczaka nie ujęto dwóch miliardów złotych na przygotowanie infrastruktury obu lotnisk. No przecież po co nam infrastruktura na samolot, który zamawiamy? No, wydaje się to przecież dość oczywiste, że ktoś, kto planuje jednak zakup środka bojowego, jeszcze samolotów, które muszą mieć bardzo specyficzne warunki, powinien pomyśleć o tym, że potrzebujemy hangarów i uwaga, tego też minister Błaszczak nie przemyślał, potrzebujemy symulatorów. Kiedy będą gotowe hale na symulatory? W grudniu tego roku. I dzisiaj też Departament Infrastruktury Wojskowej dwoi się i troi po to, żeby zabezpieczyć hale na symulatory. Na samym początku też, jeżeli chodzi o kwestię szkolenia, mieliśmy jednego instruktora z Korei, który mógł szkolić naszych pilotów. No to też wtedy, kiedy zawieramy tego typu kontrakt, warto by było o tym pomyśleć. Dziś mamy też informacje niepokojące, że w przypadku drugiej wersji, czyli w przypadku wersji P L, opóźnienie dostaw to nawet dziewięć miesięcy. I wrócę jeszcze do tej kwestii uzbrojenia. Czyli minister Błaszczak dokonał zakupu samolotu bez uzbrojenia. Ale jest jeszcze druga sprawa w tym kontekście, bo, szanowni państwo, uzbrojenie do tego samolotu nie jest już produkowane. Więc ciężko dzisiaj kupić uzbrojenie do tego samolotu, skoro nie jest produkowane, więc dzisiaj Agencja Uzbrojenia dwoi się i troi, żeby znaleźć na rynku możliwość wyleasingowania albo kupna używanego uzbrojenia po to, żeby w ogóle obsługa tego samolotu i nauka na tym samolocie właśnie w trybie takim szkolno-bojowym była możliwa. My, szanowni państwo, i dzisiaj to mówię w imieniu tutaj nas, nas wszystkich, kierownictwa, oczekujemy, że strona koreańska utworzy centrum serwisowe, które będzie wykraczało poza możliwości eksploatacyjne bazy lotniczej. To jest element, który z punktu widzenia interesów Rzeczypospolitej, z punktu widzenia tego kontraktu jest dla nas absolutnie kluczowy. Zresztą w tej sprawie został podpisany list intencyjny. Oczekujemy, że ten kontrakt będzie realizowany też w tym zakresie. Dziękuję bardzo.